Zaczęło się pierwsze jazdy. Ty już w sumie drugie, bo w Lonigo trenowałeś po raz pierwszy.
No tak, tam tu jakiejś tam przewagi nie ma, bo to bardziej wykorzystałem to, że już tam byłem. Warunki pogodowe też świetne, mogłem się gdzieś tam podłączyć do ekipy niemieckiej, także tam w Lonigo pokręciłem parę kółek, ale spokojnie, ten tydzień jest na rozjeżdżenie przewidziany, także duży spokój, liczą się przejechane kilometry.
Był już ten głód jazdy? Chciało się już wsiąść na motocykl i pokręcić te kółka, czy spokojnie oczekiwałeś na to?
Oczywiście, że chcieliśmy, przygotowaliśmy się całą zimę, oczekiwania, przygotowania, a też ten moment wyjazdu na tor już i na szczęście dla mnie jest takim momentem odcięcia od tych takich spraw organizacyjnych i skupiam się nad jazdą. Wbrew pozorom dla mnie to jest ten chyba lepszy moment niż to takie tam zabieganie i organizowanie wszystkiego, także teraz skupiam się nad jazdą. Harmonogram jest założony, przewidziany na najbliższe tygodnie, także realizujemy go.
Czy teraz najtrudniejsze zadanie to wybór sprzętu, na którym będziesz jechał, czy to nie jest dla ciebie jakaś tam trudność?
No, tutaj z tym sprzętem to jest melodia przyszłości na razie. No niedalekiej, ale przyszłości. Mówię, ten tydzień na razie to traktujemy jako rozjeżdżenie. Nie biorę nawet tego sprzętu, na którym gdzieś tam kończyłem sezon. Rozjeżdżam się, rozjeżdżam się, rozjeżdżam się. Jeśli będzie taśma, to też bardziej forma wprowadzenia automatyki w jazdę, czyli przyzwyczajenia organizmu do tych reakcji, do tego, co się robi podczas startu, przed startem i później podczas jazdy. Także tutaj jakiejś tam rewolucji nie ma. Co roku to samo, nic tu innego nie wymyślimy. Więcej spokoju, a mówię, ten okres testów to dopiero przyszły tydzień, może za 2 tygodnie.
Na pewno w przerwie zimowej obserwowałeś też, co się dzieje w innych zespołach, trochę było tych ruchów kadrowych. Jak to w twojej opinii wygląda? Kto to będzie naszym najgroźniejszym rywalem?
No, rywali mamy 7 bardzo groźnych w Ekstraklasie. No, zmiany regulaminowe, w czym przodujemy, jeśli chodzi o ligę i o nasz związek, czyli co roku modyfikacje i duże roszady. Wymusił jakby zmianę systemu drużyn, budowania drużyn. Nie ma KSM-ów, mniejsza ilość drużyn, czyli moc tych drużyn piekielnie, piekielnie silna. Także 7 drużyn bardzo, bardzo mocnych, no 8 z Falubazem.
Nie ma sensu gdzieś tutaj za bardzo rozdrabniać się i planować, czy zakładać poziom sportowy, no bo ich jest bardzo wysoki. A jak zwykle tor i życie zweryfikuje nasze plany, założenia. Także to nie ma sensu, a tym bardziej ja nie lubię i nie chcę się gdzieś tam niepotrzebnie męczyć nad planowaniem. Zobaczymy, przygotowuję się, skupiam się nad sobą.
Skąd ty czerpiesz siłę, mobilizację do tego, żeby co roku stawać na próbę tego sezonu i zakładać sobie na pewno jakieś cele i do nich dążyć w trakcie sezonu?
Ale to jest całe moje życie. Ja to nie robię dla kogoś, nie robię to za karę. Uważam, że jeśli ktoś coś, co robi i sprawia mi przyjemność, no to będzie to robił i co roku mam tą samą adrenalinę, po zimie mam ten sam głód jazdy, te same jakieś tam plany, może troszeczkę spokojniej podchodzę co do planowania, do takich jakichś takich zapowiedzi, bo ostatnie lata trochę mnie nauczyły pokory. Ale ambicji mi spokojnie nie zbraknie.
A czujesz się trochę gwiazdą? Bo no nie oszukujmy się, no jesteś rozpoznawalną osobą w Zielonej Górze i w okolicach. Dotyka cię ta popularność na co dzień?
Czy gwiazdą się nie czuję? Wydaje mi się, że tutaj gwiazdą to
W tym sportowym sensie.
no tak, na pewno, nie no, ja też o takim <laughs> czymś mówię.
Pozytywnym.
Nie nosiłem nigdy głowy w chmurach, zawsze chciałem poza torem i staram się, żeby tak było, być normalnym człowiekiem, normalnie funkcjonować. Wiadomo, że jest to utrudnione z racji miasta, w którym mieszkam i skąd pochodzę i to, co robię. Także gdzieś tam zauważalny czuję, że jestem, ale bardziej w formie satysfakcji to odbieram. Parę lat, parę kółek udało mi się przejeździć na wysokim poziomie. Kilka dzbanków udało się zdobyć, medali też, także nigdy nie lubię wracać jakby do historii tego, co było, bo dalej mam cele i wiele do zrealizowania i naprawdę jeszcze te kilka lat mam w planie pojeździć na wysokim poziomie. Nie sądzę, żebym zdobył wszystko, co mogłem zdobyć, mimo że naprawdę jak tak sobie nieraz spokojnie, na chłodno przeanalizuję, co rzadko robię, to ja jestem spełniony jako żużlowiec, ale nie do końca.